Dobra, tak se stanę, tam jest główna droga, to i tam jest mój parking, widzicie? O, tam co wam pokazywałem. Patrzcie, chłop się znowu pomylił, pojechał nie w tą stronę chyba co trzeba. Tak gorąco było, słońce w pełni wyszło, zero wiaterku. Poczytam sobie, można się tym inspirować, może coś ciekawego się znajdzie, już coś znalazłem ciekawego. W ogóle tam jak się pojedzie kawałek dalej, jest taki piękny widok, kurczę. Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnej wyprawie Marcela. Wyprawie krótkiej, bo niedaleko jedziemy. Jestem przed wypłatą, więc jadę <laughs> blisko. Jadę tylko trzydzieści parę kilometrów. Na razie sobie do lasu idę spać. Ale wcześniej zajadę do Biedry, bo mam ochotę na drożdżóweczkę taką z makiem z Biedry. Lubię bardzo. Już mi te kanapki obrzydły, kurczę, z domu, bo nawet nie zjadłem. Mam w plecaku i <laughs> no nie zjadłem. Także pojadę, kupię sobie, zrobię sobie małe zakupki i, i tyle. Lecę, znajdę. Plan mam w ogóle takiego, bo tam znalazłem taką ścieżkę rowerową. Mam rower z tyłu, będę sobie jeździł. Chcę sobie pojeździć po okolicy i no i zobaczymy. Zobaczymy, co będziemy później. Później zadecyduję, co będę robił. Najpierw muszę się wyspać porządnie, bo się, bo się zmęczyłem, chciałem powiedzieć. Jestem po nocce, jest, tak mi się spać dzisiaj chce, chyba sobie dzisiaj dłużej pośpię. Co dzisiaj będziemy robić? No nie wiem, czy w tym odcinku, ale chyba w tym. No może nie w tym. Może w tym? Nie, no zobaczymy. Mam cztery piwka od widzów do testowania, także potestujemy sobie. I tyle, i tyle, i tyle. O. Dobra, jedziemy. Zobaczę, szukam, mam taką miejscówkę palcem po mapie w pracy znalazłem, zobaczymy, czy to będzie fajne, czy nie. Jedziemy. No jestem w takim urokliwym miejscu w Biedroneczce takiej, o. Pełno ludzi w samochodach siedzi tu. Tu pani siedzi. Co tu się dzieje? <laughs> No, zrobiłem małe zakupki, jadę teraz coś zjeść, kupiłem sobie drożdżóweczki z makiem, bo tak mam ochotę, kurczę, jak wam mówiłem, że muszę coś zjeść. Idę tylko multivitaminka. O! Dobra, teraz lecimy na miejsce oddalone ode mnie o dwadzieścia trzy kilometry, blisko. Dzisiejszy wyjazd, na, na dzisiejszy wyjazd wydałem tylko siedemdziesiąt złotych. Aż dużo, mało. Myślę, że w dzisiejszych czasach to nie jest dużo. Choć dla mnie to jest, każdy pieniądz jest ważny. Także dobra, dobra, nie marudzę. Lecę. Wahadełko. Kurde, ale zmęczony jestem. Tak mi się spać, co jeszcze jedenaście kilometrów mi zostało. A tu wahadełko. Kurde, no he. O! Taka miejscóweczka tu jest, ale tam jest taka fajna droga z płyt i można jechać. Więc kawałek podjadę, więc są znaki, więc można jechać, więc może tam coś głębi się znajdzie lepszego. Zaraz zobaczymy. Hmm? Hmm? Dobra, tak se stanę, tam jest główna droga, to i tam jest mój parking, widzicie? O, tam co wam pokazywałem. A ja se stanę troszeczkę dalej tutaj, na razie chcę się przespać. Iść tir, tir co, tirem cofa. Tutaj sobie stanę, będę sobie spał i tyle. Najpierw muszę zjeść. Trochę chyba krzywo stoję. Zastanawiam się, czy nie przestawić. O tak, wzdłuż. No ale dobra.
Nie wiem, że cofa tyłem. Cofa tyłem tirem, zobaczcie. Wpakował się, kurde, chłop. Wpakował się pewnie, nawigacja go źle poprowadziła. No takie życie. Patrzcie, jakie mam smakołyki. Mam tutaj, kurde, brzoskwinki, jabłuszka. Yy, także też będzie, no trochę słodyczy też jest, mam ochotę i tyle. Najgorsze znowu muszę to pościelić wszystko, zobaczcie. Kurde, no. No nic, ogarniam to wszystko tradycyjnie na szybkiego. Chłop na wsteku popierdziela. <laughs> Patrzcie, chłop się znowu pomylił, pojechał nie w tą stronę chyba co trzeba. Ach, ta nawigacja. Chyba w drugą miał jechać, albo chyba poje, albo pojedzie znowu w tą stronę. Nie. Chyba nawróci w drugą stronę. O! Proszę bardzo. O! Kostka. Proszę bardzo, kostka. Elegancki biwak. Proszę, multivitaminka. I do tego, of course, drożdżóweczki. Marcin, ale vanlife przy drodze. Nie, to nie jest van, to jest spanie przy drodze po pracy. W miarę cicho, tam droga, tam przejeżdżałem samochody, ale mi w środku to w ogóle nie przeszkadza. Także prześpię się tutaj. A potem zobaczymy, co będziemy robić, gdzie pojedziemy. Ja powiem wam, że czekam zawsze na tę ostatnią nockę. Już cieszę się, że gdzieś pojadę. Nie wiem nigdy gdzie. Zawsze na ostatniej nocy sobie planuję. Palcem po mapie szukam. Tu miejsce, tu miejsce, tu miejsce. Może tu pojadę, zobaczymy. A że teraz nie mam kasy, to jeżdżę po prostu gdzieś bliżej, żeby po prostu być w lesie. Las to mój drugi dom. Uwielbiam las. Zieleń. No strasznie mi się to podoba. Nie zawsze trzeba mieć kasę, żeby gdzieś pojechać. Bo vanlife to nie posiadanie super wypasionego kampera, Integrę, półintegrę. Możesz spać na fotelu w rozkładanym w samochodzie kombi, zwykłym sedanie, jak ci pasuje. To już jest vanlife. Chociaż vanlife odnosi się do spania w vanie. W takim busie. Tak jakby to przetłumaczyć dosłownie, nie? Ale to nie, to nie o to chodzi. To jest idea spania w samochodzie w ogóle. To jest piękne.
Dobra, już się roznegliżowałem. Idę spać, widzimy się za chwilę, bo padam na ryjek. Jeszcze mam trochę cienia, także może zasnę, później słońce zacznie dopierdzielać. To mnie pewnie obudzi. Dobranoc. Dzień trzysta sześćdziesiąty czwarty. Dzisiaj nawiedziła mnie trąba powietrzna. Nie no, żartuję. Witam serdecznie, moi drodzy. Wstałem właśnie dopiero teraz, mamy godzinę piętnastą trzydzieści siedem. No, tak mi się pospało, słuchajcie, tak mi się pospało. Położyłem się, tak jak mówiłem, o dziewiątej, a obudziłem się o jedenastej czterdzieści siedem. Tak gorąco było, słońce w pełni wyszło, zero wiaterku, ale na dworzu chłodnawo. Taki wiecie, jak... Bo oczywiście otworzyłem okno jedno, drugie, nic nie pomogło i otworzyłem sobie tak drzwi, jak teraz mam otwarte. I po... słuchajcie, tak się położyłem o jedenastej, no za dwadzieścia dwunasta i tak pospałem do czternastej, przy otwartych normalnie drzwiach. Tam samochody, słyszycie, z tyłu czasami jeżdżą, no nic mnie to, nic mnie to nie obchodziło w ogóle. Przysnąłem do czternastej, obudził mnie budzik, miałem wstać, no i tak wstałem, że jest mamy piętnastą trzydzieści sześć, znowu zasnąłem na półtorej godziny. Ale wierzcie mi, no dzisiaj tak mi zmęczony byłem, kurde, nie wiem, no ja tutaj ledwo jechałem, a miałem tylko trzydzieści parę kilometrów, a normalnie ledwo jechałem. Nadal jestem zmęczony. <laughs> Nadal jestem zmęczony, ale nie idę spać. Już nie idę spać, ale na pewno dzisiaj nie idę na rower, bo nie dam rady. Po prostu nie dam rady. Muszę znaleźć jakąś miejscówkę na nockę. Po prostu sobie posiedzieć, poodpoczywać w plenerze i tyle. A tu w pobliżu mam szlak rowerowy, na który skoczę sobie jutro, bo dzisiaj... Chociaż jutro ma padać, no ale... Merliniści zawsze mówią, że ma padać, a później nie pada. Patrzcie, zapomniałem się ogolić wczoraj. Zawsze się golę, żeby być ogolony ładnie dla was na filmie, ale wiecie co? Palić to. Palić to, zapomniałem, nie trudno. A tu się nie ogolę, bo nie mam czym. Wybaczcie mój zarost. Kurde, kawy mi się chce. Strasznie mi się kawy chce. To robimy kawę, tylko się najpierw trochę rozbudzę, bo jestem taki... Fajnie się tu spało, tylko żeby nie to słońce zasrane. Teraz się skryło, zobaczcie, bo przeleciało po, stamtąd nade mną, smażąc mnie okrutnie w samochodzie i teraz poszło tam, za drzewka i znowu zrobiło się tak przyjemnie, chłodnie w samochodzie. No, także zarąbista sprawa. Dobra, by nie szczędzić języka, trzeba wstawić wodę, napić się kawy, zrobić siku, coś zjeść i poszukamy jakiejś miejscówki może gdzieś tutaj w okolicy. Coś się powinno znaleźć. Ja najlepiej to bym chciał gdzieś w lesie, na, na jakiejś polanie, kurczę, to są moje klimaty. To będziemy szukać. O.
Tararata, tarata, tararata, tarata. Tylko kawusia. Nie chce mi się jeść, więc będzie tylko kawusia. O Jezu, macie, lejesz. Ja cię pierniczę, kawa. Kawa mi pajęczyną zarosła, a tu chodzi. Oho. Coś na WhatsAppie tam było. Czekajcie, już mi to postawmy tu. Szczerze myślałem, że ta droga jest trochę mniej uczęszczana, jak tu rano przyjeżdżałem, a jednak trochę tutaj samochodów jeździ, ale mi to nie przeszkadzało. A jest uczęszczana dlatego, że jestem bardzo blisko Gryfina. Z osiem kilometrów od Gryfina jestem jakoś tak. No jeżdżą tutaj i nazad. Aha, gaz się skończył. Tak co mówiłem. O. A no mi to zaraz cyk fuch. Szybka wymiana. Patrzeć, czy nie przecieka. No i mamy tutaj. I tyle. Muszę kupić sobie ten zestaw do napełniania pustych butli, bo też będę napełniał chyba. To nie jest niebezpieczne, po prostu trzeba robić to z głową i tyle. Po prostu ważyć. Zobaczcie, tutaj na każdej jest napisane dwieście dwadzieścia gram, nie? trzysta dziewięćdziesiąt trzy mililitry, dwieście dwadzieścia gram. I wystarczy trzymać się tej wagi. Po prostu na wagę kuchenną nawet, ja mam taką. I lejemy sobie, aż do, osiągniemy dwieście dwadzieścia gramów. I tyle. Taką fajną książkę mała, moja mama mi dała, gdzieś tam była na jakichś targach, czy nie wiem, gdzieś tam była, no. Pomorze Zachodnie, region dla Ciebie. I tu fajnie wszystkie wojewo-, województwa zachodniopomorskie, jakie mamy, Szczecin opisany, Stargard, Kamień, Koszalin i takie różne Świnoujście. Są tutaj szlaki fortyfikacyjne, szlaki rowerowe opisane. Fajne. Poczytam sobie, można się tym inspirować. Może coś ciekawego się znajdzie. Już coś znalazłem ciekawego. Dobra, kawa zrobiona. Chyba sobie jeszcze doleję wody. Idę po siedzisko. O, o coś tu jedzie. O, jak cudownie. Tu. No, już teraz kawusia lepsza.
Widzicie, jakie ręce mam czarne od roboty. Niestety, takie życie. Takie życie. Dobra, biorę telefon w łapę i szukam jakiejś miejscówki, bo to nie ma co. Czas leci. Samochód mam trochę brudny, wybaczcie mi, ale po ostatnich wojażach jeszcze go nie umyłem, jakoś zapomniałem i nie było czasu. Tutaj jeden przecinek siedem kilometra, tak przelecę przez drogę. Jest taki wjazd w las i sobie w lesie. Mam ochotę na spędzenie czasu w lesie, po prostu gdzieś w lesie, o i tyle. Nie chce mi się, kurde, nigdzie jeździć. Chcę po prostu taki slow life, bez żadnego łażenia, tylko tak jak kiedyś jeździłem na początku, jak zaczynałem, po prostu jechałem do lasu i sobie życie w busie robiłem, o takie coś. Wyciągnę sobie laptopa, coś sobie porobię, bo mam do, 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 co do roboty i będzie fajnie. Tutaj znalazłem jedno miejsce i jeszcze jedno miejsce kawałek. A jutro przemieszczę się gdzieś w pobliżu trasy rowerowej, bo jest trasa rowerowa, wskoczę sobie na rower i sobie pojeżdżę po okolicy. O, tak. To jest dobry plan. To jest dobry plan działania. W ogóle tam jak się pojedzie kawałek dalej, jest taki piękny widok, kurczę. Wczoraj mogłem go nakręcić, ale już wczoraj, dzisiaj. <laughs> Dla mnie wczoraj to jest jak wstanę teraz, to po, przed spaniem to jest dla mnie wczoraj. Zwłaszcza jak się chodzi na nocki, to jest popierniczone wszystko, nie? I tyle. Powiem wam, że taki zmęczony byłem dzisiaj, że nawet mi się na lagunę nie chciało jechać. Choć jestem blisko Gryfina. Może się skuszę jutro. Zobaczę tak po rowerku, jak znalazł. No, no. No i niestety, o, zakaz wjazdu. <laughs> Nie mogę wjeżdżać do swojej miejscówki, którą sobie znalazłem. Standard. Jestem przyzwyczajony do takich rzeczy, więc jedziemy na drugą miejscówkę, którą też znalazłem.